Loncin dwieście pięćdziesiąt, projekt by Chucky B T R.
Cześć wszystkim, z tej strony Chucky i witam was już w piątym vlogu. Kilka dni temu wziąłem się za zmianę kabli od zapłonu oraz zająłem się montowaniem czujnika temperatury. Zobaczcie, jak to wyglądało.
I hope you find what you've been looking for. Mm-hmm. Trust me, I, I don't wanna feel no more. Oh, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah.
Także wygląda to w ten sposób. Miałem małe problemy z zainstalowaniem włącznika, bo czujnik zasilałem z mojej baterii, ale pomógł mi to ogarnąć Marcin, którego pozdrawiam, jeśli ogląda, i dzięki za pomoc. Czujnik niestety przekłamuje o jakieś pięć stopni, ale to można było się tego spodziewać. W końcu kosztowało niecałe cztery złote, także jeśli chodzi o miejsce czujnika, tak wygląda czujnik, to myślałem, że przymocuję go tutaj do tego miejsca, odkręcę tą śrubę i włożę po prostu ten czujnik. Na drugą stronę śruby podłożę podkładkę i myślę, że będzie to dawało w miarę realne temperatury, ale przekonamy się o tym za niedługo. Tutaj, jak możecie zauważyć, sprzęgło jest z powrotem rozebrane. Powodem tego jest to, że przed założeniem nie, <clears throat> że przed założeniem nie namoczyłem tarcz sprzęgłowych i pozdrawiam osobę, która mi napisała właśnie tu w komentarzu. I pozdrawiam także admina Michała, który tak samo mi o tym wspomniał. No i muszę naprawić swoje błędy i tym razem je namoczę porządnie. W spraw takich organizacyjnych to zamówiłem już nowy gaźnik. Ten stary sprzedałem za stówkę i od razu zamówiłem nowy. Tym razem o tej średnicy, tak jak mówiłem, trzydzieści milimetrów. Tylko nie jestem pewny, czy Chińczycy wyrobią się z wysyłką. No wiadomo, jak to u nich wygląda. Także nie wiem, czy skończę crossa na tym nowym gaźniku, czy założę ten stary, który miałem, czyli P Z trzydzieści. A to się okaże wszystko w następnym tygodniu. W poprzednim odcinku zapomniałem wam pokazać, co dostałem w drugiej paczce, a więc w drugiej paczce były manetki firmy ProGrip, które powinny być znacznie większe od poprzednich. Poprzednie były to Leoshi, nie wiem jaki model dokładnie. Plusem tamtych manetek były, było to, że były wytrzymałe, z tym, że ręce po dłuższej jeździe strasznie bolały. Zobaczymy, jak się te spiszą i dam wam recenzję na fanpage'u za niedługo.
Dobra, to bierzemy się za czujnik i wyświetlacz zmiany biegów. Uprzedzając pytania, powiem Wam, w jaki sposób to działa i jak to zrobić. No więc potrzebujecie czujnika, koszt to niecałe trzydzieści złotych i wyświetlacza, który z Chin kosztuje osiem złotych, a jakbyście chcieli zamówić z Polski, to kosztuje trzydzieści złotych. Także spora różnica cen. I teraz jak to działa? Wyświetlacz potrzebuje zasilania, w tym przypadku akumulatora. Czarny kabelek jest to plus zasilania, reszta kabelków to tak jakby minus. Działa to w ten sposób, że czujnik styka się z wałkiem, następnie dostaje napięcia i wyświetla dany bieg. No więc czarny kabelek podłączamy do plusa akumulatora, przykładamy do akumulatora kolorowe kabelki i szukamy jedynki. Jak znajdziemy kabelek, który wyświetla nam tą jedynkę, to przykładamy go do kabelków czujnika i szukamy tak samo jedynki. Ja wyświetlacz umieściłem w ten sposób, żeby był w stu procentach wodoodporny i dobrze wyglądał. I macie to pokazane na filmie teraz. Poza kamerami zrobiłem napinacz łańcucha. Tak on wygląda. Rolka jest zrobiona z teflonu, który został mi z tulejek z amortyzatora. Z ramy zostało mi tylko przyspawać tylne mocowania tych plastików bocznych. One tutaj oryginalnie były, ale od razu jak kupiłem crossa, to je wyciąłem. Bo zrobiłem sobie tutaj taką przykrywkę na elektrykę. Tym razem też to muszę zrobić, ale uciąłem to, aby mi to przeszkadzało. I plastiki tylne przykręciłem tak samo do tej osłony, ale teraz muszę zrobić te uchwyty, bo były za blisko te plastiki po prostu. Kolejną rzeczą będzie przyspawanie mocowania cewki zapłonowej. Jak widzicie, nie wiem ile to ma grubości ten materiał, ale pasuje zrobić to z grubszego. Tak w razie wypadku. Tą blachę udało się wyrwać nawet rękami, także pasuje to trochę wzmocnić. I ostatnią rzeczą w spawaniu jest, uwaga, najważniejsze, dospawać mocowanie na chłodnicę oleju. Jak widzicie, zrobiłem sobie prototyp z kartonu o wymiarach, który ma chłodnica. Cena takiej chłodnicy to około dwieście pięćdziesiąt złotych i trzeba będzie sprowadzać z Chin. Myślę, że za niedługo ją kupię i dam wam recenzję, czy coś zmieniła.
Poza napinaczem powoli zaczynam ogarniać tylny hamulec. Jakbyście się zastanawiali, od czego są te pedały i dźwignia hamulca, jest to od Kingwaya Apollo, takiego supermoto małego. I kupiłem je z tego powodu, że są po prostu wytrzymalsze niż od tego, co były w Loncinie. I dodatkowo dźwignia hamulca jest na łożysku. Co do układu hamulcowego to planuję tak, pompkę założyć od Derby Zendy. Co do zacisku to myślę, że założę tak samo od Zendy, kompletny układ kupię od Zendy. Z tego co widziałem, takie same rozmieszczenie śrub ma pompka od Bashana dwusetki, także to się jeszcze okaże, od czego podejdzie tutaj ostatecznie. Na pewno nagram o tym odcinek jeszcze. Przejdźmy teraz do licznika. A więc w moim przypadku jest to licznik, który ma wbudowany obrotomierz i licznik motogodzin. Działa to wszystko w ten sposób, że cewka wysyła impulsy do licznika i sczytuje, czyli wystarczy tylko kilka razy owinąć kabel od licznika wokół kabla wysokiego napięcia i ma działać.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.